Siemano, witam serdecznie. W ostatnim odcinku sprawdzaliśmy, czy otwieranie tych najtańszych skrzynek ma sens, a dzisiaj sprawdzimy, czy w drugą stronę, czy może otwieranie tych topowych skrzynek, to tam tkwi jakiś, nie wiem, game changer, jakaś zbugowana skrzynka. I słuchajcie, na start zrobimy sobie wróżbę już z najdroższej skrzynki z pewnej kategorii. Otworzymy sobie dwie takie, mam nadzieję, że mi starczy w ogóle budżetu. Jak w ogóle mowa o budżecie, to słuchajcie, o kurde, ty, zapowiada się naprawdę bardzo konkretnie, jeśli chodzi o wróżbę. Nie pamiętam kiedykolwiek, czy miałem taką aż dobrą wróżbę. Dobra, sprzedam to. Jeśli właśnie mowa o budżecie, e, kod Mateo daje dziesięć procent więcej do tego, co ty wpłacisz, nie? Kurde, szkoda, że nie mogę korzystać z własnego kodu. E, plus dwa złote dziesięć groszy na start, po prostu na zabawę, jeśli jesteś pełnoletni. W ogóle można też wpłacać nawet swoimi skinami, tak? Więc jeśli nie chcesz innych metod, możesz po prostu wybrać skiny, którymi i tak nie grasz i po prostu będziesz miał balans. Dobra, i słuchajcie, nagle nasz budżet się diametralnie powiększył, więc plan jest tak naprawdę, myślę, że bardzo prosty. O, proszę bardzo, kurde, niestety długa skrzynka, ale jest to wysoki poziom, słuchajcie, dzisiaj. Zostawcie proszę łapkę w górę i z tej bitwy, jeśli coś ciekawego się wydarzy, to po prostu wy to zobaczycie, nie będę pokazywał całej. Okej, kurde, robię go konkretnie, bardzo fajnie na to patrzeć, tylko kurde, bitwa też swoje kosztuje i jestem bardzo ciekawy, czy ja w ogóle wyjdę z tego na plus, jeśli wygram. Chociaż już wiecie, historia też pokazała parę razy, że w ostatnich dwóch skrzynkach wszystko się nagle odwraca i po prostu nici z tego, ale no zobaczymy. Dobra, i teraz same już te najlepsze skrzynki zostały, w ogóle ostatnia będzie taka topowa i zobaczcie, że już mniej więcej, no może nie, już przed chwilą było wyrównanie, ale teraz widzę, że z powrotem super mi idzie, to pewnie też będzie lepsze. O nie, o kurde, co on dostał. Dobra, już widzicie, robi się niebezpiecznie. Ostatnie dwie skrzynki, tak jak mówiłem, tutaj mogą zaważyć o wszystkim, ja nie mogę i właśnie to się dzieje, słuchajcie. Ostatnia skrzynka, proszę. O dobra, Hyperbestia będzie. Wygrałem to. <gasps> Wygrałem! Ej, dobra. Naprawdę taki zwrot akcji na sam koniec, no super, słuchajcie, super. Czy ja tutaj mam jakieś fajne skiny? Mm. Na razie to sprzedam, bo słuchajcie, M cztery czeka na was. Z ostatnich dwóch filmów wybiorę jakiś najciekawszy komentarz komentu- komentujący moje włosy i M cztery po prostu wyślę. Ale kurde, patrzcie, dwa strzały póki co i naprawdę jestem zadowolony, nie? I teraz pytanie, słuchajcie, co z eventem? Ja generalnie, no szkoda, słuchajcie, szczępić ryja. Kiedyś to myślałem, że event to jest coś takiego, że wiecie, to się za jakiś czas kończy, przez to to jest wyjątkowe. Wow, po prostu, wiecie, rozsadza mi łeb, ale patrzcie, co się dzieje po prostu, przynajmniej na moim koncie, nie? Proszę bardzo, nie? Ale tych najdroższych skrzynek aż tak dużo oczywiście nie otwieram, więc zobaczmy. Więc zobaczmy. No ładne skiny, ale widzicie, z tym eventem to tak przynajmniej, o, mówię tylko za siebie, nie? Że fajnie chociaż, że waluta eventowa się nalicza i teraz możemy po prostu zrobić coś takiego, że ja ją sobie wymienię i mam jakiegoś tam dodatkowego skina, ale generalnie to widzicie, no chciałem wam pokazać z nadzieją, że może akurat teraz coś fajnego trafię, no i niestety, więc trzeba, słuchajcie, właśnie, trzeba, słuchajcie, przejść do pewniaczków. O, widzę, że sporo się pozmieniało, bo ja tych pewniaczków anulowałem im serce, czyli musiało się coś zadziać, słuchajcie, w naszym związku M cztery. A nie, dobra, dalej, jeszcze trzy skrzynki mam jako ulubione, więc wybiorę te No, najbardziej wartościowe. Kurde, no i co się dzieje? Wszystko dzisiaj odwrotnie po prostu mi wchodzi. O kurde! O kurde, dobra. Przepraszam ciebie, M cztery Case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bardzo cię przepraszam. Ja nie mogę, te fanfary to aż w brzuchu poczułem po prostu. Jakby mi ta glizda, którą mam od dwóch lat, po prostu weszła do gardła, jak... Zobacz, Asimov. O ja cię sunę. O ja cię sunę. No dobra. Mili państwo, no chyba trzeba yy, na jakąś bitewkę pójść. Ej, dobra, ja jestem w szoku, słuchajcie. No dobra, teraz szukam jakiejś grubej bitwy. Na malejąco, zobaczmy. No nie wiem, czy mam poczekać, aż ktoś zrobi jakąś taką super. Dobra, może sam stworzę, no kurczę. Dobra, dajmy na początku jedną tanią skrzynkę. I teraz robimy tak. Pyk, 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 brawo case. O, dobra, to może być pechowe. Pyk i pumpkin case. Dobra, tysiąc dwieście trzydzieści pięć złotych, dajmy. Kurde, dajmy coś takiego i dajmy może o, na coś takiego. I kurde, nie wiem, czy underdog to jest dobry pomysł, no. Coś tak właśnie przeczuwam, że wiecie, underdog to jest tryb, gdzie im masz gorsze skiny, tym po prostu lepiej dla ciebie, wygrywasz, nie? Osoba tutaj, która ma najgorsze skiny, ta wygrywa. Więc to jest tryb dla pechowców, a ja dzisiaj pechowcem no nie jestem, więc nie wiem, czemu w sumie wybrałem taki tryb. Jak w ogóle widzicie, w dalszym ciągu mam najlepsze skiny, ale to też nie ma co tak gdybać, nie? Bo być może gdybym dał tryb standardowy, to miałbym najgorsze skiny, no i to nie wiadomo. Yy, ole kurde, no póki co to mega dobre skiny właśnie dostaję. No dobra, jeszcze trzy skrzyneczki, tu się może dużo podziać. Ten Rosso niech coś trafi, kurde, bo to specjalnie dałem na trzy, trzech graczy, że jak ja bym to sieknął, to by był naprawdę spory plus. No zobaczcie, ile tu już się w ogóle kumuluje, nie? O ja nie mogę, no kurde. Ajajajajaj, dalej jestem w ogóle na plus i to całkiem spory, bo parę stówek. Natomiast kurde, trzeba po prostu dołączyć do czyjejś bitwy. O, dobra, dołączyłem w ostatnim momencie. Tutaj w ogóle dwie skrzyneczki, gramy z jednym prawdziwym człowiekiem, czyli Leito. Leito za chwilę się pożegna, słuchajcie, ze swoimi skinkami, ponieważ pan Mateusz go rozpyka. I tutaj oczywiście jest ten nowy tryb, czyli drużynowy i kurde, no i wygraliśmy, ale i tak nie jesteśmy na plusie. Ajajajajaj, kurde blacha, ale czuję potencjał w dzisiejszym dniu, dobra. Czekajcie, Gummy Bear Case, to tak na rozluźnienie. Trzy skrzyneczki takie, bo to chyba są nowe, nie otwierałem ich. Kurde, no nie jest najgorzej, jeszcze raz otworzymy. Okej, tutaj jakiś plusik, no taka do przetestowania na przyszłość skrzyneczka, natomiast po prostu ja chcę zrobić to, czego dawno nie robiłem, czyli po prostu na przykład, oj, to będzie bardzo ryzykowne. Ko kur... O, w ogóle plus, ale ja już tutaj oczy mi się zaświeciły, jak to zobaczyłem, nie? Ale dobra, fajnie poleciało, bardzo fajnie. Nie otwieram już drugi raz tej samej skrzynki, słuchajcie, bo ja wiem, jak to działa, tak? Lepiej grać bezpiecznie po prostu. Royal Case, pytanie, czy, czy otwieramy dwa royalki?
No dobra, no taka jest koncepcja filmu, no dobra, już teraz bez przyspieszenia, bo tutaj wchodzimy naprawdę na grubo. No nie wiem, ja nie, nie kojarzę, czy to jest jakieś turbo wartościowe, czy... U, nie, no ładne skiny, ale no niestety, ale no niestety. To jest najlepsza skrzynka chyba na stronie, z tego co wiem, Game, GameStone Case. Otwieramy, otwórzmy jedną, no. Najdroższe otwarcie, kurde, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Ja myślałem, że ja będę po prostu na zero mniej więcej, bo ja kiedyś miałem tą kosę tylko bez StatTraka, ale wow. No to słuchajcie, w dalszym ciągu jesteśmy na bardzo dużym plusie, jeśli patrząc na początek odcinka po prostu, nie? I w ogóle w dalszym ciągu patrzcie, ile mamy waluty eventowej, to jest w ogóle chore. Dobra, otwieramy, słuchajcie, na sam koniec. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle. Trzy te hole chcę otworzyć, hole case. Dobra, otwórzmy. I wymieniamy walutę eventową na sam koniec. To chyba będzie, możliwe, że to będzie fajne. Jesteśmy na plusie! W ogóle nie jest aż takie wartościowe, jak myślałem, ale jesteśmy na sporym plusie. Po prostu kurde wow, no patrzcie, co tutaj się dzieje i ile tej waluty eventowej. Ej, szczerze, jeden z lepszych w ogóle filmów. Jeszcze sobie na sam koniec, słuchajcie, mamy ponad dwadzieścia dwa tysiące waluty eventowej. Na sam koniec robimy coś takiego. Kurde, myślałem, że lepszy skin poleci jak za tyle. Ale dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Wow, fajny odcinek. Pamiętajcie proszę o kodzie promocyjnym MATEO, zwłaszcza, że, słuchajcie, ja tutaj otwierałem całkiem drogie skrzynki, ale mm, ty wpłacając tak naprawdę dziewięć złotych niecałe z moim kodem, czy cztery dyszki, możesz zgarnąć, słuchaj, kosę za tysiąc złotych, czy skina za dwieście czterdzieści. Ostatnio wygrała też nowa osoba za dwie dyszki, skina za sto pięćdziesiąt, nie? Tu jeszcze tak naprawdę chyba te najfajniejsze skiny zostały dla was, e, więc jeśli ktoś wpłaci na przykład cztery dyszki z moim kodem, to automatycznie może dostać taki prezencik, że skin jest u ciebie w ekwipunku do wypłacenia, tak? Więc co, na dzisiaj to tyle, widzimy się już niedługo, do zobaczenia i na razie.